W całej Polsce policja postawiona w stan gotowości w związku z ostatnim zatrzymaniem Brunona K. Ćwików Poddąbrowska z reguły cicha i spokojna miejscowość, a jednak nie dzisiaj. W domu dwudziestopięcioletniego mieszkańca małopolska policja znalazła i zabezpieczyła dużą ilość amunicji, granatów oraz materiałów wybuchowych. Niebezpieczne materiały dwudziestopięcioletni mężczyzna gromadził w specjalnym pomieszczeniu na terenie posesji. Nie wiadomo, co młody mężczyzna zamierzał zrobić z ukrytym arsenałem.
Przedstawione mu zostały zarzuty dotyczące nielegalnego posiadania broni, a także handlu bronią. Mężczyzna po przedstawieniu zarzutów w trakcie przesłuchania przyznał się w całości do stawianych mu zarzutów. Złożył, proszę Państwa, obszerne wyjaśnienia. Prokurator ocenił zgromadzony materiał dowodowy, a pod kątem również wyjaśnień złożonych przez podejrzanego i zastosował trzy środki zapobiegawcze, to znaczy poręczenie majątkowe w kwocie dziesięciu tysięcy złotych, dozór policyjny, a także zakaz opuszczania kraju.